Witajcie w mroku. To są Szepty z Ciemności. Dziś usłyszycie historię o miejscu, które nigdy nie powinno istnieć, o budynku, który oddycha i o człowieku, który usłyszał coś, czego nie dało się zapomnieć. Posłuchajcie uważnie. To jest Samotny krzyk w pustym bloku. Nie wiem, od czego zacząć. Czasami cisza jest głośniejsza niż jakikolwiek dźwięk. Ten blok widziałem codziennie. Szary, obdrapany, jak trup stojący wśród innych budynków. Wszystkie okna były ciemne, z wyjątkiem jednego. Usłyszałem go w listopadzie. Krzyk. Niegłośny, niewyraźny, jakby ktoś krzyczał w zamkniętym pokoju, dławiąc własny głos. Zatrzymałem się, ale po chwili zapadła cisza. Został tylko wiatr i stukot kropel o blaszany daszek. 3 dni później wróciłem tam. Nie wiem po co. Drzwi były uchylone. W środku panowała cisza, gęsta, lepka. Na ścianie ktoś napisał:
Nie słuchaj go.
Na trzecim piętrze. Drzwi uchylone. Mieszkanie numer 12. W środku magnetofon.
Click is creepy.
Jeśli to słyszysz, nie idź wyżej. On nie lubi, gdy ktoś schodzi. Słyszę go każdej nocy. Chodzi po klatce. Czasem zatrzymuje się pod moimi drzwiami. Mówi, że blok musi oddychać. Że jeśli wyjdę, to on wejdzie. Zacząłem śnić o tym miejscu. Korytarze prowadziły zawsze do jednych drzwi. Numer 12. Za nimi ja. Stoję po drugiej stronie. Patrzę na siebie i uśmiecham się. Poszedłem tam znów. W nocy. Ściany były czyste, jakby ktoś próbował udawać, że nic się nie stało. Na schodach słyszałem kroki. Nie swoje. Inne. Wszedłem. W rogu stała postać. Odwrócona tyłem. Kiedy się obróciła, to byłem ja.
Nie wchodź tutaj, on już wie, że jesteś.
Obudziłem się w domu. Nie wiem jak. Na stole leżała kaseta. Włączyłem ją. Minęły 2 tygodnie. Blok zamknięty. Ale nocą. Światło w oknie. Trzecie piętro. Ktoś tam stoi. Czasem macha do mnie.
Zostań.
Nie wiem, czy to jeszcze ja. Nie wiem, czy w ogóle stamtąd wyszedłem. Kiedy zamykam oczy, wciąż widzę korytarz. Na końcu drzwi z numerem 12. Słyszę kroki. A potem krzyk. To była historia zatytułowana Samotny krzyk w pustym bloku. Dziękuję, że wysłuchaliście. A jeśli czujecie, że ktoś stoi za wami, nie odwracajcie się. To tylko szepty z ciemności.